Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo, dzień dobry, czy to jest Sanepid?
Tak, proszę pana.
No, proszę pani, dzień dobry pani Martenka Wiesław z tej strony, jestem z żoną w tej chwili, Kingą. Proszę pani, dzwonimy z doniesieniem, dlatego że
Nic mi się nie mieści,
Niech pan poczeka, ja pana przyłączę do kierownika.
małżonka na... Gdzie mnie pani przełącza?
Chwileczkę, niech pan poczeka.
Dobra, pani mnie przełącza w takim razie.
Słucham.
Halo, dzień dobry.
Słucham?
Antoni Martenka z tej strony, proszę pana, halo.
Już słucham.
Panie, nabyliśmy z małżonką, bo jak byliśmy na wczasach w Międzyzdrojach, żona se kupiła te kosmetyki Pat i Rób. To jest te, co Kinga Rusin je reklamuje, że po polsku wklepuj i wcieraj, panie. I teraz mamy tu problemy, dlatego że nic jej się już teraz w tych rękach nie mieści, panie. To jakaś mówią, że nam dłonica się nazywa, czy rękojmia. Panie, tak spuchły jak u słonia normalnie wyglądają. Halo?
Tak, słucham pana.
Ja dam małżonkę, chodź tutaj, Jadwiga. Chodź, ale poczekaj, no nie rozbijaj wszystkiego po drodze, chodź tu. Masz słuchawkę.
Halo?
Halo? Halo?
Słucham.
Halo? Bo ja nie wiem, gdzie mam słuchawkę, w dłoni mi gdzieś utknęła.
No trzymaj tu paznokciem, głupia, bo tak nic nie słychać.
Nie jestem w stanie złapać.
Mów do pana.
Rozmawiaj ty! Rozmawiaj ty!
Byliście państwo u lekarza?
No, proszę pana, no najpierw dzwonimy do sanepidu. Jadwiga, powiedz panu, byłaś...
Ja proszę pana, przepraszam, bo nie mogę tej słuchawki złapać, bo to maluszkie takie.
Żona teraz spokojnie siedzi, możemy porozmawiać.
No.
Poczekaj, bo mi Januszek dłoń zroluje tutaj.
No więc, panie, ostatnio jak machała, jak szwagier odjeżdżał, to pół ulicy zdmuchnęło.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.